Budda podarował montażyście Audi R S sześć. Incydent na Krupówkach. Miś chciał zarobić pięćdziesiąt złotych. Ciekawy finał sytuacji z udziałem Straży Miejskiej. Miesiąc po starcie kanału Zero, olbrzymie wyniki i pokazany backstage produkcji. Kanał sportowy zakłada własny serwis internetowy. Kontrowersyjny wywiad Pasuta na kanale Zgrzyt. Czy to koniec walk Fame M M A? Czvjnik wystraszył mieszkańców powiatu bielskiego wybuchem, a obecnie mamy finał całej sytuacji na jego kanale. Siema, witam w ten poniedziałek. Codziennie o szóstej rano macie tutaj informacje ze świata internetu. Zostawcie lajka, suba, żeby być na bieżąco i zaczynajmy. Aktorka Hanna Turnau chciała nagrać krótki filmik z Krupówek, kiedy została zaczepiona przez mężczyznę w przebraniu białego misia.
Cześć, nazywam się...
Halo, to nie ma tak. Chcecie to sobie zapłacić pięć złotych i potem nie ma sprawy.
Ale my tu nagrywamy self-tape'a.
Obojętnie czy nagrywasz, czy cokolwiek, to jest, to, to my tutaj stoimy, chcesz z nami, proszę bardzo, zapłać nam.
Tak. Zakopane to jest bardzo sympatyczne miasto.
Jakkolwiek dziwnie to nie brzmi, historia osób przebranych za białego misia w Zakopanem jest odległa o ponad sto lat i na dobrą sprawę stanowi ikonę oraz atrakcję turystyczną tego miasta, ale nie wszyscy, jak widać, chcą to uczciwie wykorzystać. Aktorka na relacjach wspomniała, że jest zaskoczona zasięgiem rolki, w chwili obecnej to jest prawie pięć i pół miliona odtworzeń. Sama jest zakopianką z krwi i kości, a film początkowo miał być elementem promocji właśnie tego miasta. Przekazała również informację, że osoba przebrana za misia nie jest ani góralem, ani mieszkańcem Zakopanego, a w sytuacji ostatecznie interweniowała Straż Miejska oraz burmistrz miasta. Mężczyzna, który od dłuższego czasu stał na Krupówkach, został ukarany mandatem za niezgodne z prawem zarabianie na wykonywaniu fotografii w tym miejscu. A co najciekawsze, to nie jedyny taki przypadek, ponieważ ten gość jest regularnie za to karany. Portal T V N dwadzieścia cztery uzyskał informację od komendanta Zakopiańskiej Straży Miejskiej Marka Trzaskosia i tutaj uwaga, oto jego wypowiedź. Ten mężczyzna jest przez nas regularnie karany mandatami w wysokości od stu do trzystu złotych. Pan Miś nie chce się dostosować do określonych wymogów, jednak zaapelowaliśmy do niego, by przyszedł do Urzędu Miasta i złożył wniosek o możliwość takiej formy działania w przestrzeni publicznej, zaznaczył komendant. Trzaskoś dopowiada, że mężczyzna z nagrania karany jest na podstawie ustawy o ochronie zabytków. Krupówki objęte są parkiem kulturowym, a tego typu działalność wymaga zgody urzędników. Osobną sprawą jest to, czy miś prowadzi działalność zarejestrowaną, gospodarczą, to już kompetencje administracji skarbowej, podkreślił Marek Trzaskoś. Ta informacja mogła być zaskoczeniem, ale nie w przypadku Buddy, ponieważ jest znany właśnie z takich inicjatyw. Podarował swojemu pracownikowi naprawdę drogi samochód. Ponad dwa lata temu na kanale Kamila pojawił się materiał Kupiłem mu B M W za dwieście dwadzieścia tysięcy złotych, na którym przekazał samochód swojemu operatorowi Przemkowi Czai. A w sobotę na kanale pojawił się film, w którym przekazuje swojemu montażyście Audi R S sześć. Przekazanie prezentu nie odbyło się jednak bez niespodzianek. Początkowo Daniel zobaczył Skodę Octavię w kombi, a po chwili dojechał docelowy samochód, czyli właśnie R S sześć. Cała akcja na kanale Buddy na pewno robi wrażenie, ale też nie jest na pewno końcem mocnego kontentu, ponieważ na kanale Kino Świat pojawił się trailer filmu, w którym będzie odgrywał główną rolę, a oto jeden z jego najciekawszych fragmentów.
Czuję się częścią polskiego internetu, ale momentami jest mi wstyd za to, co się tutaj dzieje.
Myślę, że jest w tym kraju tylko jeden dziewięć osiem dzieciak, który mógł wpaść na ten pomysł.
Dodatkowo wspomniany wcześniej operator Buddy, czyli Przemek Czaja, poinformował na swoim Instagramie, że ukończył licencję na śmigłowce.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Skoro mnie tu widzicie, to pewnie już domyślacie się, że jest wysoko i nie mylicie się. Słuchajcie, w ciągu ostatniego roku, poza oczywiście ciągłymi nagraniami i wyjazdami, które mieliśmy, udało mi spełnić się jedno ze swoich największych marzeń, czyli marzenie o zostaniu pilotem. Słuchajcie, to jest licencja, która upoważnia mnie do latania, uwaga, śmigłowcem. Zostałem pełnoprawnym pilotem śmigłowca.
No i pojawia się pytanie, to przypadek, czy jednak nadchodzący kolejny mocny content? Niewątpliwie kolejnym dużym projektem w internecie jest kanał Zero, który obchodził ostatnio miesiąc działalności, a podczas transmisji na żywo Krzysztof Stanowski przedstawił nam wyniki kanału. No i tutaj uwaga, pięćdziesiąt pięć milionów wyświetleń, najwięcej osób w jednym momencie na transmisji sto siedemdziesiąt cztery tysiące i subskrypcje, które osiągnęły poziom dziewięćset trzydzieści siedem tysięcy. Najciekawsze jednak mogą być dla was zarobki. Na dzień drugiego marca siedemset osiemdziesiąt tysięcy złotych z samego YouTube'a.
Popularniejszy format to jest Godzina Zero, która łącznie do tej pory zebrała prawie dwanaście milionów wyświetleń.
Pokazał on również, jak wygląda produkcja kanału Zero od zaplecza. Wygląda to zdecydowanie imponująco, a nie jest to koniec realizacji studia i na efekt finalny musimy jeszcze poczekać. Całe prowadzenie trwa ponad trzy minuty, co możecie zobaczyć na tym właśnie materiale. Pomimo miesiąca działalności kanału oraz wystąpienia na nim naprawdę wielu osób, nadal nie doczekaliśmy się materiału z Rafałem Zaorskim, o którego było wiele pytań. Krzysztof Stanowski rozwiał jednak wszystkie wątpliwości na swoim Twitterze. Wiele osób pytało, czy Rafał Zaorski to w końcu będzie, czy nie będzie. Wiadomo, że będzie, a na wrzuconym również w tym tweetie nagraniu możemy zobaczyć prawdopodobnie proces tworzenia materiałów na kanał przez Rafała. Dodatkowo dzisiaj o godzinie dwudziestej w poniedziałek zapowiedziana jest kolejna debata prowadzona przez Roberta Mazurka pod tytułem Mieszkanie prawem czy towarem, gdzie swoje zdania skonfrontują Sławomir Mentzen i właśnie Rafał Zaorski z Maciejem Koniecznym i Janem Śpiewakiem. Portal bub kropka p l przedstawił porównanie, według którego kanał Zero pod względem wyświetleń ma tylko jednego konkurenta, czyli Gen Z Projekt Friza. No i pozostając w temacie Friza, pojawił się na jego Twitterze post, który informuje nas, jak przebiega sprzedaż biletów na festiwal ekipy. dwadzieścia cztery godziny sprzedaliśmy praktycznie połowę festiwalu ekipy, grubo spieszcie się. Wydarzenie odbyć ma się szesnastego czerwca w krakowskiej Tauron Arenie i zdecydowanie jest pewnie przeznaczone do młodszej widowni. Niemniej jednak, jeśli chcecie kupić bilet, około dwieście trzysta złotych, w chwili obecnej tak kształtują się ceny. Był kanał Zero, no to powiedzmy konkurent, mimo że nie bezpośredni, ale jednak tutaj porównania są nieuniknione, kanał sportowy, na którym zachodzą jak najbardziej istotne zmiany. dwudziestego dziewiątego lutego pojawia się informacja zapowiadająca nowy format o nazwie Tylko Sport, który rozpoczął swoją działalność już w ubiegłą sobotę, a kilka minut później na Twitterze został wrzucony post informujący o zakończeniu formatu K S Poranek i podziękowaniu za współpracę prowadzącym. Pierwsza transmisja Tylko Sportu na chwilę obecną posiada siedemdziesiąt tysięcy odtworzeń, co w porównaniu z wynikami poranku wygląda naprawdę optymistycznie. Również trzeba zauważyć odzew ze strony widzów, który jest z pewnością jak najbardziej satysfakcjonujący dla twórców kanału. Pojawiło się też dużo pozytywnych komentarzy związanych z typowo sportowym formatem.
Nie jest to koniec zmian. Dzień później, pierwszego marca, został zapowiedziany nowy serwis od kanału sportowego, na którym mają znaleźć się, jak możemy przeczytać na grafice, newsy, publicystyka, ciekawostki i statystyki i wiele innych. Premiera właśnie tego serwisu została zapowiedziana na czternastego marca. Na kanale Zgrzyt prowadzonym przez Revo oraz Gimpera pojawił się Robert Pasut i ten wywiad dał trochę kontrowersji. Robert zdecydowanie wygłaszał swoje poglądy, które nie spotkały się ze zbyt dobrym odbiorem widzów. Pojawiło się sporo krytycznych komentarzy. Do ciekawych informacji zdecydowanie możemy zaliczyć rozmowę o obecnej sytuacji finansowej i jego przyszłości w Freak Fightach.
Super.
I w ogóle, no ty to potem jakby sprzedałeś też tego Dodge'a, pospłacałeś długi zajebiście i, i co dalej?
No.
Bo
I gówno, no nic nie ma. Mam zakaz konkurencji na umowie. Fame się nie odzywa, ja jak frajer podpisałem zakaz konkurencji na dwanaście miesięcy. No i tak muszę czekać do września, żeby pójść gdzie indziej, bo mnie Fame chyba nie chce. No zresztą to jest normalne, oni tam biorą, tylko oni mogą sobie wybierać, nie?
no to ciekawe, bo ty chyba zawsze robiłeś i show, i sprzedaż, i zainteresowanie.
Tylko mam wrażenie...
W pewnym momencie taką maskotką trochę ich byłeś.
Wie, zasięgi mam.
Ta.
Pupilkiem. Ale no
No.
Andrzej to na każdym spotkaniu mówił, róbcie, no właśnie.
wiecie, Andrzej odszedł, ja byłem, za, a ja dobrze z Andrzejem żyłem.
Andrzej to cię kochał.
Czvjnik, wybuch, tak naprawdę kontrolowany wybuch, materiał na YouTube, już wam wszystko tutaj omawiam. Cała medialna historia tej informacji ma swój początek w poniedziałek dziewiętnastego lutego, kiedy mieszkańcy powiatu bielskiego usłyszeli potężny odgłos wybuchu, a następnie poinformowali o tym fakcie policję. Czvjnik poinformował wtedy na swoim Instagramie, że to on był odpowiedzialny za to zdarzenie. A właśnie w sobotę na jego kanale pojawił się materiał, w którym możemy zobaczyć właśnie ten moment.
To jest największe T N T na świecie i już za chwilę wysadzę je w powietrze. Trzy, dwa, jeden!
Ważnym aspektem jest też informacja zamieszczona w tym materiale. Podczas wybuchu zostały zachowane wszystkie zasady bezpieczeństwa oraz posiadamy niezbędne dokumenty i pozwolenia. Za wybuch odpowiedzialna jest profesjonalna firma pirotechniczna, pod żadnym pozorem nie powtarzaj tego samemu. Jak informuje portal Top Influ na Twitterze, Sebastian posadził pięćset drzew, co kosztowało go około dwa tysiące złotych. I tutaj jego cytat. Ponad dwukrotnie zrekompensowałem całą emisję dwutlenku węgla wyemitowaną podczas tego odcinka, sadząc drzewa na stronie mister Beasta. W komentarzach pojawił się również wpis od Friza. Kawał dobrej roboty, świetne pomysły, montaż next level G Z. Wy też możecie w komentarzach ocenić mój pierwszy tutaj taki materiał. Widzimy się jutro, jak codziennie, mam nadzieję, o szóstej rano. Zostaw suba, jeśli nie masz, żeby na bieżąco. Siema.